Zatrzymaj się na chwilę i nie przewijaj tego filmu, ponieważ dziś chcę mówić bezpośrednio o Twoim życiu finansowym, o pieniądzach, których szukasz, aby zaspokoić swoje potrzeby i spełnić swoje marzenia. Posłuchaj do końca, bo to słowo może zmienić Twoją historię. Mój synu, widzę, jak bardzo walczysz, jak każdego dnia starasz się opłacić rachunki, utrzymać dom i dążyć do lepszego życia. Znam te chwile, kiedy patrzyłeś na portfel lub konto bankowe z lękiem, myśląc, że to nie wystarczy. Ale jestem tu, aby przypomnieć Ci, że jestem Bogiem zaopatrzenia, właścicielem całego złota i srebra i nic w Twoim życiu nie uchodzi mojej uwadze. Wiem, że szukasz większych zasobów, że pragniesz pomyślności i to nie jest złe. Pomyślność, która pochodzi ode mnie, jest błogosławieństwem, ponieważ chcę, abyś miał wystarczająco dużo, by dobrze żyć, pomagać swojej rodzinie i błogosławić innych ludzi. Ale w tym celu proszę Cię, abyś ufał. Pracuj z poświęceniem. Bądź wierny w małym, a ja postawię Cię nad wieloma. Teraz pomódlmy się razem, bo kiedy powierzysz mi swoje wyzwania, przemienię niemożliwe w rzeczywistość. Kochający Ojcze, w Twoje imię oddaję Ci finansowe życie tego Twojego dziecka, które teraz mnie słucha. Panie, otwórz okna niebios nad nim. Niech każde zamknięte drzwi zostaną teraz otwarte. Pomnóż pieniądze, które posiada. Przynieś możliwości rozwoju, podwyżki dochodów, awanse i sukces we wszystkim, co robi. Odrzucam wszelką niedostatek, wszelkie długi i wszelki niepokój. Napełnij jego życie mądrością w zarządzaniu zasobami i daj mu pokój, wiedząc, że Ty masz wszystko pod kontrolą. W imieniu Jezusa. Amen. Jeśli ta modlitwa przemówiła do Twojego serca, napisz tutaj Amen i ogłoś, że Boże błogosławieństwo nadchodzi do Twojego życia. Nie zapomnij polubić, udostępnić tej wiadomości komuś, kto potrzebuje finansowej przemiany. I zasubskrybuj kanał, aby nadal otrzymywać słowa błogosławieństwa i nadziei. Jestem z Tobą, ufaj mi.